Halo, halo, dzień dobry, cześć, z tej strony MiLaN X Pompa, witam was w kolejnym odcinku Secret Neighbor. Zostało nam już tylko kilka dni do zakończenia alfy. Niezwykle nam smutno, ale no, chciałoby się więcej, serce chce, rozum nie może, znowu dziecko. Ehm, cóż więcej powiedzieć. Ko- klucz do gry wygrał Mixon ostatnio. Ehm, nie wiem, czemu dalej się nie zgłosił po odbiór kluczy. Oglądalność Secret Neighbor spada, to mi się strasznie nie podoba. Chciałbym, żeby ta seria się utrzymała na tym poziomie do trzydziestego chociaż. No ale wiecie, chcieć a móc to dwie różne rzeczy.
Tak.
Dzisiaj, dzisiaj z nami jest Obama
Tak, wyważam drzwi.
oraz, oraz Failmaster.
Jestem.
No i, i, i tak się układa, że cały czas tą ekipką gramy. I jakiś randomów dobieramy.
No bo MiLaN nie ma więcej kolegów.
No, mam więcej kolegów, ale nikt nie chce nagrywać, weź tak.
Ale oni szanują zasady ro- RODO.
No właśnie.
No co to takiego RODO?
No RODO to jest rozporządzenie o ochronie danych osobowych.
Bardzo dobrze wiem, co to jest. Tam miało być śmiesznie po prostu, ale nie wyszło.
U, sąsiad już aktywuje sobie przejścia. Przy mnie aktywował.
Co?
Czyli ma ten...
Gdzie jesteś?
No nie wiem.
Czemu mi się wydaje, że MiLaN jest sąsiadem?
Czemu mi się wydaje, że MiLaN śmiał się, kiedy to mówił?
Nieprawda.
No bo się śmiał.
Bo to jest śmieszne.
To było takie, co, gdzie jesteś?
<laughs>
Ja czuję, że stoi za mną MiLaN.
O, pokrzywa. Pokrzywa wybił okno.
MiLaN stoi za mną.
Bo ja się boję.
Dobra, ktoś otworzył.
Widziałem Milana.
Jak to Milana, jak ja klucza szukam na poddaszu jestem?
Aha.
Mhm. To, to, chodź, to, to czekaj na poddaszu. Sprawdzimy, czy jesteś na poddaszu.
A czemu masz mnie kontrolować? Co ty jesteś?
Skarbówka.
To tak nie działa, mój drogi przyjacielu.
No, czekaj na poddaszu. Zaraz sprawdzimy.
A, idzie po mnie.
Kto?
A, no ty.
Ja?
Nie, to... To ja może lepiej nie idę na te poddasze.
To jest non...
Nie, ale on był tego.
To jest nonsens.
On był przy drzwiach, on był przy drzwiach. I kamień. Run! Ah! Ale ktoś ma zeza.
Mhm.
Easy, easy. MiLaN, przyznaj się, że jesteś.
Nie mogę znaleźć żadnego klucza.
Al albo ty jesteś, albo Rudy.
Albo Failmaster. Mi się wydaje, że Rudy.
No, bo innej opcji nie ma.
Nie no, ja bym był, jakbym ja był, to bym już upośledzenie próbował każdego złapać. Szanujmy się.
Już próbowałeś.
No to próbujesz.
Ja nie, ja nie, ja nie potrafię grać sąsiadem.
Jaki down?
No to Rudy. Ewidentnie.
Znaczy nie, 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 to nie było o Rudym, tylko o typie jednym.
To Rudy ewidentnie, to zaraz mnie spotkacie.
<laughs>
Co się stało?
Gdzie jesteście?
No, nienawidzę cię, MiLaN.
<laughs> To było piękne. Dobra, teraz już się mogę przyznać.
No to jest MiLaN, wiadomo. O, Rudy, dobrze. Dobrze, to mi się podoba.
Kurde, tylko...
Uważaj, bo ty jesteś w mleku. Czy czymś tam, czy to klej jest chyba.
To jest sper... Mm, mm, mm.
<clears throat>
Mleko. <laughs>
Przypominam, że to ma być family friendly content.
Wypipczysz, bo wiedziałem to pod nosem.
Mm.
Czy ja wystrzeliłem? Czy ja to wystrzeliłem?
Jaki, jaki down?
Klikając na szybko. Czy ja to na serio wystrzeliłem?
Nie zdziwiłbym się.
Hello.
Ta, wystrzeliłem to. Klikając szybko wystrzeliłem to. Jesus. Ech, MiLaN, jestem upośledzony, wiesz o tym.
Wiem.
Zostałem sam na sam z nim jeszcze, tak?
Nie. Jeszcze jeden jest.
Nie. Wszyscy żyją, oprócz mnie.
Jezus, ja klikałem tak szybko. Nie, y, itemy, nie, muszę im napisać recenzję, że itemy nie, jak je używam, bo wystrzeliłem ten, wsadzając klucz. Czy MiLaN mnie dalej goni?
Zrezygnował z mojej dupki. To ja się może cofnę? W sumie MiLaN mnie już wykrył dawno. Nie, nie słyszę go teraz. Jezus, jeszcze mi się muzyczka włączyła. Ta, ta cicha. Która przypomina, że to jest horror. Taki mały.
Pseudo-horror.
No, pseudo-horror. Wiecie, taka muzyczka nicości. Że nikogo nie ma przy tobie, a jednak, przy, a jednak sąsiad ci widzi. Że jesteś sam, a jednak z sąsiadem. Coś w tym stylu. No, nie zdziwiłbym się, gdybym się obrócił, a za mną byłby sąsiad. No, bo jest za mną sąsiad.
Nie no, gdzie?
Jak słyszę, jak ja usłyszę radar, to znaczy, że sąsiad mnie
Nie no.
Masz otwarte drzwi, tyle ci powiem.
złapał osobę, która otworzyła drzwi.
Mhm.
MiLaN. Jezus.
Nie, tak się Milanie chyba nie da.
A co teraz MiLaN kampi? MiLaN teraz kampi, zgadłem?
Nie.
Tak, kampi.
Poszedłem.
Hmm.
Do tajnego, do tajnego pokoju neighbora.
Pokampić. Czyli do swojej piwnicy?
Nie, do tego za szafą.
A ile ty ich masz? Za tą szafą. To żyrafa, fa, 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 wysoko jest jak szafa.
Do piwnicy!
Zablaza! Jestem! No byłem już w tej!
Nieprawda!
Ja już w niej byłem! Ja się tak nie bawię. Ja się tak, kurwa, nie bawię. Ja przekroczyłem próg piwnicy.
Ja już grałem.
Przekroczyłem próg piwnicy.
Widzieliście świetne rozdanie. Teraz zaczekamy chwilę, aż się dołączą inni gracze i przyspieszenie. Zwalniamy tempa i już rozpoczynamy następną rozgrywkę.
I'm sorry. I got I had to load in.
Czemu mam wrażenie, że to jest dziewczyna?
Też mi się tak wydaje.
Albo dziewczyna, albo dziecko przed mutacją.
Sam jesteś przed mutacją.
O, ale pocisk.
Prze- nie no, przepraszam za czarny humor. Dzisiaj od rana za mną czarny humor chodzi.
Mm.
Baguje mi się licznik nagrania z grom. Wskakuje pod spód i wyskakuje z powrotem. To była pierwsza gierka, nie? Nagrywana.
Tak, była pierwsza.
Tak.
Znowu dziecko. A mama, dzięki, że mi ostatnio przypomniałeś o tym, że zawsze mówię znowu dziecko. I tak prześledziłem odcinki i zawsze tak mówiłem.
Znowu dziecko.
No.
Garden. Prawda, panie Obama?
Tak.
Myślałem, że zaprzeczysz, bo jesteś neighborem.
A wy też uważacie, że Ziemia jest płaska, prawda?
Nie.
Tak.
Nie.
Ziemia jest jak najbardziej płaska.
Ktoś drze mordę.
No.
Kto by mógł uważać inaczej?
Słyszeliście to dziecko? Ono krzyczało o pomoc.
Nie. No, bo je gonisz.
Nie!
Nie.
Idę po klucz do ogrodu. Tylko nie wiem, czemu odruchowo wszedłem na poddasze.
Czemu on tak drze japę? To gra. W sumie ja też krzyczę, jak mnie goni.
No właśnie.
Obama!
Już masz wiedzieć.
Chyba go dorwał. Jezu.
Patrz, patrz Obama, to jest dowód, że nie jestem. Jak coś. O.
Mhm. A wiesz, że tam obok na dworze neighbor goni synka?
No. No to jest, to, to jest podwójny dowód, że nie jestem.
Aid, Aiden, uwaga, bo to jest sąsiad chyba.
<laughs> Bo nie mogę być w dwóch miejscach.
O, tak, dobrze mówiłem, dobrze mówiłem. Czekaj, puszka, puszka w dłoń.
Uciekaj!
Dostał na łeb.
Mogłeś uciekać przede mną, ja mu jakby mnie z sprzedał.
Hop. O, fuck, tu jest zamknięte.
Czy główne drzwi są wolne?
Powinienem się poświęcać częściej.
Bo idę z, idę z czerwonym kluczem.
Ale go, ale go sprankowałem.
Ej, niebieski i złoty. Niebieski i złoty został. Halo, niebieski i złoty.
O, fuck, goni mnie.
Poddaszę teraz.
Anyone, y, pokojo kuchnia? Tfu, y, salono kuchnia, nie
Pok
Idę, po, idę do salonu kuchni.
pokojo kuchnia.
Właśnie. Gdzie jesteś? Mogę w niego rzucić latarką.
Fuck. Rudy, uciekaj!
Nie widzę was w salonu kuchni.
O, tu jest!
No bo ja, ja jestem na dachu.
Spadłem, fuck!
Spadły, on mnie goni!
Idę ci pomóc, Rudy.
Nie wiem, nie wiem czy wiecie, ale...
Przewróciłem się, bo myślę, zapomniałem, że to nie Assassin's Creed.
Nie wiem...
Pff.
Nie wiem, czy wiecie.
Wiecie, tak skoczyłem, tak...
Rudy podniesiony. A ty gdzie jesteś?
On jest na dachu, zabił mnie.
Jak na dachu?
Jesus, znowu spadłem, ja pierdziu.
<gasps> On tam skacze.
Przeniknąłem ten mostek, pod który wchodzi. Właśnie wchodziłem i spadłem pod niego.
Idę po ciebie.
Nie zdążysz.
Zdążę.
Już mam czarny ekran. Światło widzę. Idę w stronę światła. Ktoś mi podał rękę w tunelu. Mhm.
Uważajcie, uważaj, MiLaN, MiLaN!
Sąsiad! Sąsiad!
Uwaga! Rudy!
Kurde no!
On cię już przytuli, prawda?
Tak.
Nie mam czym w niego rzucać absolutnie, a zostałem sam, prawda?
Tak.
On zabrał ten klucz z poddasza? Czy o nim nie wiedział?
Chyba nie zabierał.
A sprawdź, czy to jest złoty, czy niebieski.
Uważaj, bo on ma radar.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Ty byłeś w końcu na tym pod, na poddaszu, tak?
Nie wszedłem na poddasze, ale sprawdź tam koło tej skrzynki jak zwykle.
O Jezu, tu nic nie widać na poddaszu.
No ale taką, ta komódka, gdzie zwykle jest klucz.
Ale... No,
No, spadłem tyle samo co ty przed chwilą i ja zginąłem, a ty nie.
Ale ja jestem wyższy.
No kurde, to masz dłuższe nogi i bardziej się łamią ci.
No już sam dotarłem do tej komódki.
no a ja tu w ogóle klucza nie widzę.
Jest złoty klucz.
Aha.
To jeszcze jeden klucz.
I on idzie po moją dupę, sprawdźcie gdzie jest.
Wykrywa cię, jest na samym dole przy budce elektronicznej. I szuka cię z radarem.
To dobrze, to znaczy, że jestem za daleko i mnie nie wykrywa.
Chyba będzie chciał kampić, albo idzie. Idzie wyżej gdzieś.
Którymi schodami?
Pierwsze piętro jest na razie. I wchodzi stroną prawą. Wykrył cię, bo się przemienił na chwilę, ale bo nie.
Dobra, ryzyk.
Eee...
Biblioteka jestem.
No to jest w totalnie innej stronie. Idzie do tych klatek. Chyba cię wykrył. Wraca się, wraca się. Cofa się do holu.
Schodzi na dół. Będzie wchodził przez kibel, prawie mi telefon wypadł, jednak nie.
Niebieski.
Jest w pokoiku jakiś.
Sprawdź, czy przy tej... Sprawdź, sprawdź, czy przy tej krowie jest niebieski.
Szuka klucza.
Boże, przy kruku.
A, a, czekaj, już lecę.
A gdzie jest kruk? A dobra, to sprawdź. Dobra, to gdzie wejdę?
I on tu jest w tym pokoju, prawda? Z krukiem. Słyszałem radar. Jest za moją dupą.
Nie, chyba nie ma kluczu.
Wchodzi na pierwsze piętro.
To jesteśmy na tym samym piętrze. Z sąsiadem.
Idzie prawą, prawymi schodami na drugie.
Nie ma tu klucza.
No.
Wchodzi do salonu kuchni.
Lodówka, lodówka niebieski, lodówka niebieski.
Dobra, zaraz.
Klucz MiLaN.
W salonu kuchni?
Gdzie jest?
Tutaj, tutaj MiLaN, gdzie byłeś?
Wiem, tylko gdzie on jest?
W siłowni jest.
No.
Czyli jest za moją dupą.
Tak. Góra, góra, góra.
Wziął cegłę.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
On trzyma cegłę. Jak cię rzuci, to najprawdopodobniej...
Go, biegnie centralnie za tobą. To jest ostatni klucz?
Jak cię rzuci, to najprawdopodobniej...
Tak.
Tak.
Dobra. Otwieraj. I szybko zeskakuję.
Uff, nice. Pięknie. Nice people, good work. Dziękuję.
Pupil.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcineczka. Zapraszam do następnych. Jak zwykle zajrzyjcie w karty, gdzie kilka pytań po drodze się wyświetliło, oraz kanał Failmastera. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Yo!